Dobrze, moi kochani, witam Was bardzo serdecznie. Jeszcze raz, tym razem już w taki oficjalny sposób. Przechodzimy do tematu katechezy tego tygodnia formacyjnego. Rozpoczęliśmy nowy podręcznik, Szkoła Relacji, podręcznik formacyjny. Jesteśmy po bardzo ciekawym tygodniu. Moi kochani, zawsze kiedy pracuję z narzeczonymi, wtedy kiedy pracuję w ramach dialogu małżeńskiego, to jakby jednymi z pierwszych tematów, które gdzieś się pojawiają, jest tożsamość osoby. Zawsze mówimy młodym, że muszą zdawać sobie sprawę z tego, że kiedy wstępują w sakramentalny związek małżeński, muszą mieć pewną świadomość, co wnoszą do związku małżeńskiego. To znaczy wszystko, co do tej pory się działo, całe ich życie, relacje, znajomości, dom rodzinny, szkoła, ich sukcesy, ich porażki, każda przestrzeń miała wpływ na to, kim oni dzisiaj są. I czymś niesamowicie ważnym jest uświadamianie sobie tego, z czym idę. Z tego względu, że akurat w przypadku relacji małżeńskiej będziemy mieli do czynienia, że teraz takie dwie historie będą się musiały pod jednym dachem spotkać. Czy w przypadku na przykład naszym kapłanów musimy zdać sobie sprawę z tego, że wszystkie właśnie cechy, które posiadasz, twoje mocne i słabe strony, teraz w samotności będą się potęgowały. Czyli tutaj będzie albo super in plus, a jeżeli jest dużo nieprzepracowanych rzeczy, no to będzie faktycznie to bardzo ciągnęło w dół. I to jest jedną z tych rzeczy niesamowicie ważną, są właśnie temperamenty. To jest właśnie temat tego mijającego tygodnia. Czym są temperamenty? Dla przypomnienia, tak żeby szybciutko tutaj sobie jakby to znowu poukładać, temperamenty to są cechy naszej osobowości, na które my nie mamy wpływu. To jest coś, co posiadamy, coś, co się ma. Koniec, kropka. I uwaga, nie ma ani złych, ani dobrych temperamentów. Są ich mocne i słabe strony. To, jakie wykorzystamy w życiu, będzie albo dobre, albo złe. I tyle. Więc nie ma czegoś takiego, że moje temperamenty, bo pewnie gdzieś tak te nazwy tych temperamentów, one trącą takimi różnymi konotacjami, że jak słyszymy flegmatyk, flegmatyk, nie? Flegmatyk może być bardzo ciekawą osobą, tak? Czy melancholik, nie? No tak samo. Choleryk, sangwinik, tak? Cztery klasyczne, starożytne, jakby ten podział starożytny na temperamenty, flegmatyk, melancholik, sangwinik i choleryk, no to jest coś, co tak naprawdę nie jest ani dobre, ani złe.
Więc jeżeli chcemy to oceniać moralnie, tak dosłownie, tak jak uczucia, to jest moralnie obojętne. Pytanie, w jaki sposób my będziemy właśnie wykorzystywali te cechy, które posiadamy. I to jest coś niesamowicie ważnego, jakby uświadamiać sobie, jakie typy temperamentu dominują w moim życiu osobistym. Dosłownie w mojej codzienności. Oczywiście nie ma czegoś takiego, że jesteśmy klasycznie tylko flegmatykiem, klasycznie tylko melancholikiem, nie? Czy tam cholerykiem, czy sangwinikiem. Ale te cechy w pewien sposób dominują. Jedna mimo wszystko jest dominująca u nas. W związku z tym, tak jak każdego dnia mogliście teraz poznawać te różnego rodzaju właśnie zależności w poszczególnych cechach, to z pewnością w każdej coś dla siebie byście znaleźli. Że w każdej no jakby siebie poniekąd odnajdujemy, ale z pewnością w jednej to na pewno widzieliście siebie pod każdym względem. I z pewnością to jest ta właśnie cecha dominująca. Oczywiście można sobie zrobić tutaj różnego rodzaju testy, jest ich całe mnóstwo w internecie, można sobie wydrukować, tak dalej, tak dalej. Polecam, kto ma czas, kto ma chęć. Warto o tym mówić, ale rzecz, którą też chciałbym tutaj od razu zaznaczyć, żebyśmy w pewien sposób nie wylali dziecka z kąpielą, bo rodzi się pewne niebezpieczeństwo, poruszając takie tematy w rzeczywistości formacji duchowej i ludzkiej, bo grozi nam zbytnie przegięcie w każdą stronę. I można tak samo spsychologizować duchowość, że zastąpimy duchowość psychologią. I faktycznie skupimy się tylko na cechach temperamentu, skupimy się tylko na jakimś tam, nie wiem, sposobie reagowania, sposobie zachowania itd., itd. Jakby w ogóle na przykład nie włączając w to wszystko łaski Pana Boga. Tak? Łaska jest ponad naszą naturą. Łaska jest czymś o wiele potężniejszym. Bóg pozwoli, jest w stanie sobie poradzić z naszymi nieogarnięciami o wiele lepiej, niż my jesteśmy w stanie, nie wiem, się wyćwiczyć, wytrenować i tak dalej. Jeżeli my się będziemy skupiali tylko i wyłącznie na cechach temperamentu i tak, wiecie, kurczowo się tego będziemy trzymali, to dojdziemy w pewnym momencie do takiego etapu tresury. My się będziemy tresować, tak? Że w tym momencie ja się muszę tak zachować, że w tym momencie ja muszę w taki sposób reagować. To jest bardzo niebezpieczne. I wtedy faktycznie cała formacja duchowa już zaczyna właśnie przybierać taką formę tresury. Jeżeli robię to oczywiście w swoim kierunku, a jeżeli robię to wobec moich bliskich, wobec dzieci, czy ludźmi, z którymi pracuję, czy współpracuję, to faktycznie to jest po prostu tresowanie innych. Bo najzwyczajniej w świecie uczymy się widzieć, jakie są czyjeś zachowania, widzimy czyjś zestaw jakby możliwości, no i teraz dostosowujemy bodźce. Tak, będziemy po prostu odpowiednio motywować kogoś do działania, będziemy odpowiednio kogoś nagradzać albo karać. Tak, będziemy tworzyli takie warunki, żeby osiągnąć żądany przez siebie efekt.
A to już nie ma nic wspólnego z duchowością. Bo absolutnie ucieka nam tutaj godność człowieka, absolutnie zapominamy o całej rzeczywistości łaski Pana Boga i przede wszystkim naszego powołania do świętości. Więc tutaj trzeba trzymać rękę na pulsie. To jest ważne, odkrywanie tych rzeczy i rozumienie ich. Ale to nigdy nie może przysłonić Pana Boga. To nigdy nie może przysłonić łaski. To nigdy nie może przysłonić tych darów, które otrzymujemy. Sami macie takie doświadczenie. Czasami po ludzku nic tylko ręce już rozłożyć. Płakać, wywiesić białą flagę i się poddać. Ale nagle się okazuje, że wtedy, kiedy Pan Bóg w to wszystko zaczyna wkraczać, to te rzeczy są możliwe do realizacji. Nasze plany, założenia, nasze pragnienia, nasze potrzeby. Czy wtedy, kiedy faktycznie myślimy, że z takiej sytuacji nie będzie już wyjścia, nagle okazuje się, że dzięki Panu Bogu jest. Więc tutaj musimy też mieć z tyłu głowy cały czas właśnie ten element nadprzyrodzony, więc żebyśmy w tej naszej formacji, no właśnie, nie brnęli w każdą stronę. Każda skrajność jest niebezpieczna. I tu właśnie przy formacji duchowej to tak samo pojawia się w czasie kierownictwa duchowego, bo w czasie kierownictwa duchowego, takiego indywidualnego, też istnieje bardzo duże zagrożenie, bardzo duże niebezpieczeństwo, że zaczniemy się bawić bardziej w psychologa niż w kierownika duchowego. A tam psycholog to jest zupełnie inna dziedzina. On jakby porusza się na zupełnie innej przestrzeni. Tak? Absolutnie Kościół ani teologia nie podważa psychologii ani psychiatrii. To są rzeczy niesamowicie ważne, potrzebne, które nam pomagają. Ale nie możemy tutaj w żaden sposób, no właśnie, mieszać tego ze sobą, albo, no właśnie, nie daj Boże, tego elementu łaski gdzieś tutaj wyrzucać. Więc właśnie cechy temperamentu. Sami zobaczyliście, mam nadzieję, że udało Wam się to odkryć, jak bardzo one mają, czy mogą mieć wpływ na to, w jaki sposób ja przeżywam moją duchowość, w jaki sposób przeżywam moje funkcjonowanie, moją pracę, sytuacje stresowe. Tak? Jak łatwo też będzie to miało wpływ później, na przykład na rozumienie siebie nawzajem. Tak? To jest też klasyczny przykład, który mówię w ramach kursów przedmałżeńskich, które gdzieś tam prowadzę w szkole, kiedy tłumaczę właśnie, jakie są różnice, jak na przykład może być prowadzony konflikt. Znam takie wspaniałe małżeństwo, cudowni ludzie, ale kiedy oni odkrywali swoje temperamenty, to było coś niesamowitego. Sławek i Dorota. Sławek to jest typowy flegmatyk, Dorota to jest typowy choleryk. Posiadają gromadkę dzieci w różnym wieku, o też różnych temperamentach. Dzieci się kłócą, dochodzi do bójki. Dorota sfrustrowana, cała się trzęsie wobec tej sytuacji, żądając od swojego męża: zareaguj, no zrób coś. Na co Sławek z takim, wiecie, stoickim, flegmatycznym spokojem przestaną się bić, posłuchamy, co się stało, zobaczymy, kto był winny całej sytuacji i wyciągniemy konsekwencje.
Tak? Każdy zareagował według, no, jakby swojego schematu, tak? Czy przerzucając to na duchowość, tak? Zobaczcie, człowiek, który jest na przykład cholerykiem, to wystarczy, nie wiem, jakiś pomysł, ideę rzucić. Nie wiem, pomóżmy dzieciom w Afryce. Tak, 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 zróbmy, pojedźmy, zróbmy zbiórkę i tak dalej. Po prostu milion pomysłów. Nie minęła minuta, on już widzi uratowaną Afrykę. Tak? Afryka jest centrum świata, po prostu najbardziej rozwinięty kontynent całego świata. Ale właśnie, po 5 minutach to wszystko gaśnie, tak? Jeżeli ktoś by był ciekawy, ja nie wiem, czy byście na przykład odgadli, jaki ja mam temperament. Ja parę razy już o tym wspominałem. Pytanie, czy słuchali. Choleryk i sangwinik. Jestem cholerykiem i sangwinikiem. Przewaga sangwinika na szczęście w tym wszystkim. I na przykład ja sobie doskonale zdaję sprawę z tego, że ja potrafię się bardzo szybko zapalić do jakiejś pracy. Tak? Jeżeli faktycznie ta idea mi gdzieś tam leży, tak dalej, to ja wiem, że ja mam słomiany zapał. I teraz też na przykład, co mnie bardzo szybko gdzieś rozwija, pierwsza porażka. Tak? Dla mnie moment pierwszej porażki to jest takie, nie, no bez sensu, dobra, już nie róbmy tego w ogóle jaja. Nie podoba się wam? Nie, to tak, nie, no to nie róbmy, bez sensu. Dajmy sobie spokój, poszukajmy jakiegoś innego rozwiązania. Więc to będzie miało wpływ na to. I teraz albo ja będę świadomie do tego podchodził i będę sobie zdawał sprawę z tego, że można nad pewnymi rzeczami w jakiś sposób, jeżeli się regularnie nad tym pracuje, prosi się Pana Boga. Bo pamiętajcie, temperamenty to jest dar Pana Boga. To nie jest jakieś przekleństwo, to nie jest jakiś wypadek ewolucji, tylko to jest dar Pana Boga. W związku z tym my też możemy Pana Boga zapraszać w tą przestrzeń, aby ją porządkował, aby pozwolił jej się rozwinąć, aby ona stała się czymś, no właśnie, dorosłym na miarę naszego powołania, etapu naszego życia. Bo to, że fizycznie jesteśmy rozwinięci, to nie znaczy, że jesteśmy duchowo rozwinięci, czy tam osobowościowo, tak? To są problemy dzisiejszych czasów. Może być człowiek w moim wieku, 30-parolatek, tak, który ma mentalność 16-latka grającego w konsolę i oglądającego Shreka. I to jest po prostu dla niego najlepsze kino, jakie on jest w stanie sobie wyobrazić. Tak, to jest jego najlepszy sposób odpoczywania. Więc tutaj zapraszamy Pana Boga, aby też pomagał nam się w tych temperamentach rozwijać. To jest coś niesamowicie, niesamowicie ważnego. Takie świadectwo jakby na sam koniec. W związku z tym, że jestem cholerykiem i sangwinikiem, niestety u mnie problem polegał na tym, że ja nie potrafiłem panować nad moimi tymi cholerycznymi wybuchami. W momencie, kiedy ktoś mnie zdenerwował, ja Wiecie, to była tak zwana cienka czerwona linia, po przekroczeniu której nie było już żadnych hamulców. I nieważne, kto przede mną stał, mężczyzna, kobieta, człowiek dorosły, dyrektor, papież, nieważne. Wkurzyłem się, linia została przekroczona, ja nie miałem hamulców. Ja używałem mnóstwo wulgaryzmów. Mnóstwo. I to faktycznie było takie, nie tam, wiadomo, w kościele nie wypada, nie? Z tych takich klasycznych, tylko to były bardziej wyrafinowane, tak? Takie, które naprawdę szły w pięty. Ja jeszcze pamiętam na pierwszym roku takie były przecież sytuacje, jak trafiłem do seminarium, gdzie naprawdę tam powodem takiej, wiecie, kłótni to było byle co. I oczywiście, kiedy doszło do takiej pierwszej sytuacji, to wtedy jakby większość rocznika zrozumiała, że znaczy, denerwować mnie nie warto, bo zakrzyczę, tak? Ja nie szedłem na pięści się bić, ja nie byłem z tych, którzy się bili, no ale ja byłem z tych, którzy po prostu potrafili zakrzyczeć w taki sposób, że tam absolutnie nie było możliwości jakiegokolwiek działania. Z czasem ten poziom cienkiej czerwonej linii zacząłem podnosić coraz wyżej, czyli coraz trudniej było mnie zdenerwować, tak? Sytuacja się troszeczkę zmieniła po święceniach, kiedy trafiłem do szkoły, kiedy faktycznie to była zawodówka i tam faktycznie po prostu się nałożyło i zmęczenie i tak dalej. Ale dzisiaj zasadniczo takiego, wiecie, wybuchu, który jest nieopanowany przeze mnie, to już nie miałem zasadniczo od pewnie z 5 lat. Więc nie miałem takiej sytuacji, że po prostu, wiecie, wybucham, po prostu jadę i niszczę każdego mentalnie, kto stoi na mojej drodze. Tak? Na razie do tego nie doszło. Nie próbujcie tego robić. Nie, nie, nie próbujcie, bo nie, to ani wam nie posłuży, ani mi to nie posłuży. Ale można. To jest właśnie to, że można dojść do takiego etapu. To nie jest jakiś, nie wiem, super sukces. Po prostu ktoś mi to musiał wytłumaczyć. To była kwestia pracy, to była kwestia jakiegoś zaangażowania się. To dalej we mnie jest. Ja dalej potrafię wybuchnąć. Ja wiem o tym, ale ten poziom jakby już jest na tyle wysoko, że pójście do szkoły, na katechezę, nie wiem, praca z grupą dzieciaków w szkole, przygotowywanie tam młodzieży szkoły podstawowej do bierzmowania nie spowoduje tego, że ja na przykład w kościele wybuchnę. Tak, bo na przykład chłopaki gadają, grają na telefonach komórkowych w czasie, kiedy ja tu próbuję tłumaczyć, nie wiem, jak będzie wyglądał sakrament bierzmowania. To ja nie mam takiego, wiecie, jak frustrat nie wybucham, nie wyrzucam ich z kościoła i nie przeklinam ich do 13 pokolenia wstecz. Nie? Nie ma czegoś takiego, więc to są rzeczy, w których jeżeli współpracujemy i z łaską Pana Boga, jeżeli jest dobra formacja duchowa, jeżeli my też rozumiemy, jakby odkrywamy istotę poszczególnych cech i potrafimy to łączyć w pewne rzeczy, to jesteśmy w stanie stworzyć i pewne schematy, jesteśmy w stanie się nauczyć, w jaki sposób reagować. To, że się denerwuję, ja się denerwuję cały czas.
Jeżeli ktoś by się pytał, czy ja krzyczę, ja krzyczę na moje dzieciaki na przykład w szkole. Tylko ja nie krzyczę, że wy jesteście głupi, tylko że ja się wkurzyłem. Dzięki temu, na przykład dla mnie to jest ten system taki obronny. Ja się od razu wyżyję, ciśnienie spada, ja tego nie tłamszę w sobie, bo ja to zrozumiałem, że jednym z moich problemów było to, że ja to wiele spraw tłamsiłem w sobie, tak? Denerwowałem się i do środka, denerwowałem się i do środka. No i wiadomo, w pewnym momencie to nie wytrzyma tego ciśnienia, to musi pęknąć, tak? Ale ja się nauczyłem, że teraz jeżeli jest moment, kiedy się naprawdę zdenerwuję, to ja to wykrzyczę. Ale nie atakując kogoś, tylko wykrzykując to, co ja przeżywam w tym momencie. Tak? Oczywiście. Porażki się zdarzają. Zdarza się, że czasami kogoś ocenię. Zdarza się, że czasami będę ironiczny. To są moje porażki. Oczywiście, że tak. To nie jest tak, że teraz ja, ksiądz Arek, ideał chodzący, że to już nie ma żadnego błędu. Nie. Są błędy. Wtedy, kiedy jest, nie wiem, wieczorny rachunek sumienia, czy rachunek sumienia przed spowiedzią, to ja widzę, gdzie to zawiodło, w których momentach. Tak? Ale często też ja widzę, że to na przykład kilka rzeczy się złożyło naraz. Nie? Połączyło się ze zmęczeniem, ilością zadań, że faktycznie ktoś po prostu mógł nie wiedzieć, że nie wiem, dzisiaj jestem po 6 godzinach katechezy, 3 mszach, nagrywaniu 4 katechez online, do tego jeszcze nie zdążyłem zjeść normalnego posiłku, jestem po prostu głodny, zmęczony, brudny, niewyspany, jeszcze z toalety nie zdążyłem skorzystać. I teraz on po prostu przychodzi ze swoim kuriozalnym problemem na to wszystko. Tak? I on miał prawo tego nie wiedzieć, że to wszystko się akurat w tym momencie złożyło, kiedy on zadał tak bardzo życiowe pytanie, na przykład, czy mam przynieść kredki czy flamastry? Nie? Że tam na przykład proszę o coś, nie? Czy na przykład w szkole mówię, że będę nie żądam podręczników i w związku z tym proszę, żeby były zeszyty, będę przynosił kserówki. Fajnie, jeżeli byście posiadali klej, bo to od razu byśmy mogli sobie wkleić do zeszytu. I pytanie, na które też nie byłem gotowy. Klej w kulce czy w sztyfcie? Dla mnie, ja to uznałem w tym momencie za atak, nie? Ale po chwili się zastanowiłem, Arek, on jest po 8 podstawówki. Tam jest takie myślenie. To jest chłopak w pierwszej klasie technikum, który ma takie po prostu myślenie. Bo takie były tam pytania. Tak? On się praktycznie zapytał. On mówi, widocznie miał właśnie znowuż jego cecha temperamentu, praktyka życia ponad wszystko, tak? I się pyta, klej w kulce czy w sztyfcie? Dla niego to było ważne pytanie w tym momencie, tak? I znowuż raz, dwa, trzy. W sztyfcie wystarczy.
Tak? Więc oczywiście tutaj sobie teraz mówimy o bardzo śmiesznych, prozaicznych sprawach. Ale zdajcie sobie sprawę na przykład, jak z tą kłótnią, właśnie kłócącymi się dziećmi. Teraz wyobraźcie sobie, że takie sytuacje się namnażają. Tak? Czy w małżeństwie, w domu, w szkole, na parafii, gdziekolwiek jesteśmy. Tak? Jak łatwo wtedy wyprowadzić siebie i wyhaczyć w takim normalnym zachowaniu. Jak wtedy trudno na przykład nad sobą zapanować w pewnym momencie. Jak łatwo jesteśmy wtedy w stanie kogoś zranić. I wtedy właśnie te cechy temperamentu, które mogą nam służyć, obracają się przeciwko nam. Ja zawsze mówię na kursie przedmałżeńskim, to jest ostatnia myśl, że to, co tutaj teraz będziemy przerabiali, to jest wiedza tajemna. Mnie to powiedzieli kiedyś mechanicy, których też właśnie zaczynam z nimi te zajęcia, zaczynam im to tłumaczyć. Oni robią, wiecie, te testy na temperamenty, widzą, że to się zaczyna zgadzać, że to faktycznie tak jest, że u nich w życiu to też tak podobnie wygląda. I w pewnym momencie tak jeden to oczywiście tam wulgaryzm wpadł w międzyczasie, nie? Ale mówi, księże, to jest wiedza tajemna. I to jest prawda. Jeżeli ktoś jest to w stanie zrozumieć, widzi te zależności, my tutaj oczywiście omówiliśmy tylko jedno, ale teraz wyobraźcie sobie jakby rozumieć czucia, temperamenty, moja osobowość, duchowość, historia mojego życia, widzieć swoje zranienia, widzieć jakby te wszystkie rzeczy, to jest naprawdę wiedza tajemna. Teraz jeszcze wiesz to o drugim człowieku. Słuchajcie, ja na przykład za półtorej miesiąca, jak będę gadał z moimi uczniami, ja tak czasami, wiecie, z głupia frant głupie pytanie zadaję. A co tam w rodzinie jest tego, a co rodzice robią? Aha, czyli rodzice nie są ze sobą. Okej. Ja za półtorej miesiąca do 2 miesięcy zdobędę takie informacje na temat moich uczniów, że jeżeli ktoś mnie wkurzy, ja jestem w stanie taką szpilę przygotować, że to wiecie, przez piętę, osierdzie, aż do mózgu jestem w stanie go uderzyć. To jest bardzo niebezpieczne. Bo jeżeli ktoś te zależności zna, je rozumie i chce je wykorzystać do złych rzeczy, to jest w stanie bardzo mocno skrzywdzić kogoś. Bardzo. Dlatego wbrew pozorom to, co tutaj jest, czego my się uczymy, to właśnie, jak my to wykorzystamy. Nie? To może służyć dobru mojemu osobistemu, moim bliskim, ale to tak samo może właśnie przeciwko mnie się obrócić. Kto może nas najbardziej zranić? Ci, którzy żyją najbliżej nas. Ci, którzy znają nasze sekrety, nasze tajemnice, ci, którzy widzą nasze przyzwyczajenia, nasze lęki. Ci, którzy nas znają. I oni wtedy doskonale wiedzą, w którym momencie, jak trzeba po prostu wbić, żeby jednym słowem, czy jednym zdaniem, czy jednym gestem zadać najwięcej bólu czy cierpienia. No właśnie, my się uczymy tego nie po to, żeby to robić, albo to, żeby się przed tym bronić, ale przede wszystkim, żeby pomagać. Bo jeżeli ktoś coś takiego robi, to znaczy, że sam jeszcze w tym wszystkim jest poraniony. Tyle ode mnie, kochani. Zapraszam do wspólnej modlitwy.